Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Silent Hill dwa Remake. Okej, zaczynamy od zagadki. No, chwilkę sobie pograłem już i nie wiedziałem do końca, o co chodzi w tej zagadce, ale już wiem, już wiem. I teraz tak, wytłumaczę, o co chodzi. Musimy najpierw znaleźć wskazówkę. Musimy ogólnie udać się do gabinetu numer trzy. Po drodze tylko będziemy zbierać jeszcze przedmioty. Tutaj tylko ulotka mało ważna. Strzykawka.
Not sure. Better stay on your guard.
Energia. I chodzi o tą podpowiedź. I teraz tak. Pielęgniarki, lekarze, drzewa. Trzeba policzyć. I w tej kolejności wprowadzić kod. Będziemy mieli zdjęcia.
There.
Tu ogólnie mamy klatkę schodową, przejście na górę i na dół, ale na razie nie możemy się
Laura! Wait!
It's okay. We don't want to hurt you.
dostać nigdzie. Tylko i wyłącznie możemy obejrzeć tą cutscenkę.
God damn it.
Why would she run from us?
I don't think she likes me very much.
Okej, zobaczmy tylko, czy na dole, oprócz tego, że są drzwi zamknięte, czy czegoś też nie ma.
I, uh...
Jest trochę amunicji, dobra. Tak jak mówiłem, zamknięte drzwi, potrzebny klucz. Ale my powróćmy do zagadki. Czyli pielęgniarki. Szukamy obrazu z pielęgniarkami. Tutaj mamy lekarzy, dwóch.
I tu mamy siedem pielęgniarek. Czyli siedem, dwa i jeszcze drzewa. I cztery drzewa. siedem, dwa, cztery. Ok. I co my tutaj mamy?
Second floor?
Basement.
Second floor, basement. No to właśnie tam, gdzie przed chwilą byliśmy. Zobaczmy, czy... A, no tak, jeszcze możemy... Chociaż tutaj nic i tak nie znajdziemy. Tu wszystko jest zamknięte. Mhm, recepcja, ochrona, gabinet badań, szatnia. To wszystko jest pozamykane, ale możemy sobie pozaznaczać na mapie.
This place feels so empty.
Tutaj będziemy potrzebowali klucz.
More than the other places we've been.
A tymczasem lecimy do piwnicy. Okej, wkraczamy do piwnicy. No tutaj będziemy mieli sporo przeciwników.
Hey, this one's open.
Dlatego musimy uważać i powoli eksplorować tą lokację.
Doesn't work.
A naszym celem jest zdobycie kanistra, napełnienie go i później odpalenie generatora. Wiem to, ponieważ zginąłem tu już parokrotnie, próbując to właśnie zrobić.
You think you could get it working? Might get the elevator running.
Mamy generator. No i wszystko jest jasne.
James?
Okej. Zaczynamy zabawę. Teraz tutaj tych potworów będzie dużo. Siedzi, siedzi. Okej, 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 okej. Dobra. Jeden z głowy.
Warto właśnie w ten sposób zaczynać, ponieważ jeżeli bym poszedł do pokoju i zaatakował jakiegoś przeciwnika, to ten by też mi przylazł i zaatakował mnie z tyłu. Dlatego trzeba uważać, bo tu mamy już kolejnych. Już słychać, słychać, słychać. Okej. Z tym nie poszło mi najlepiej. Ale to oczywiście nie koniec. Hmm. Gdzie on siedzi? Ten taki dźwięk dziwny oznacza właśnie, że jest gdzieś blisko. Gdzie on jest? Okej. No, <laughs> robi się to stresujące, bo wiem, że on tu jest. Wejdźmy tutaj. Gdzie jesteś? O, jest.
Oh, more of those things.
To nie koniec. To nie koniec. O nie. Okej.
Ej! O co chodzi? To ożyło, czy tutaj się schował inny ten przeciwnik? No mniejsza o to. W każdym razie mamy kanister. I teraz... Okej, możemy na razie podbiec. Jeszcze tylko zanim. Wow, ale zmarnowałem amunicji. No nie poszło najlepiej. No cóż, zdarza się. Odblokujmy sobie drogę. O nie, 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 nie. O kurde, skąd on? Wow! Użyjmy strzykawkę, bo <laughs> jest za ostro, no co tu dużo gadać.
I think they're gone. For now.
Na razie. Oczywiście po tym jak napełnimy kanister, no to będzie się dopiero działo. To jest ten moment, w którym zawsze ginę. <laughs> O nie, o nie, o nie, o nie! Co jest? Nie mogłem zmienić na broń! Skąd one się biorą? Jedna apteczka. Ponieważ no nie, no. Co jest? No właśnie.
Hey. Where are you going?
Don't worry. I'll be right back.
Okej, mamy tutaj mapę jakąś.
No, w szpitalu zapewne spędzimy dłuższą chwilę. Jest to największa lokacja jak na razie. A tu możemy napełnić kanister. Tak, tylko teraz dotrzeć do pompy. I gdzie jest ten shotgun? Bo się naprawdę przydał. Okej. Przeładunek, przeładunek. To co najważniejsze. Już słychać. Ojej. No i teraz mam dwie drogi do wyboru, ale pomieszczenie z pompą i generatorem mam na wprost. Aczkolwiek mogę pobiec nowo otwartą drogą i nie narażać się tutaj. Spróbujmy. Ponieważ tam będzie dużo potworów. Tamtędy już próbowałem, wielokrotnie zginęłem tam. Zobaczmy, jak tędy. Znowu zamknięta! Ej, to są jakieś jaja. Kto to zamknął? Ja tego nie otworzyłem? Ostatecznie? No dobra. Nie jest bezpiecznie, ale na pewno bezpieczniej niż tamtędy. Okej, okej. To, to jest jednak lepsza droga, jak się okazuje. Tylko co się wydarzy teraz? Zapalamy generator.
Yes, did it. Let's check out that elevator.
Okej. Do windy. A witam, witam, pełzaka. Dawno nie było. Muszę zdobyć jeszcze trofkę za dobijanie nogą.
O! Że ja tu nie zajrzałem wcześniej? Okej, jedźmy. Jesteśmy na minus jeden, a możemy pojechać na przykład na dwójkę? Zobaczmy. Nie wiem, czy to jest dobry kierunek, no ale spra- sprawdźmy. Ale i na pierwszym piętrze były jakieś drzwi, do których potrzebny był prąd chyba. Oj, tutaj chyba prądu nie ma. Nie idź. <laughs> Zawróć się. No tak, jeszcze coś wlazło. Świetnie.
Maria?
Nie no. <laughs> Śmieszne jest to znowu. Ciemno, potwory, a ta sobie idzie tam
Hey. You okay?
w niezbadane tereny sama.
I'm sorry.
That's fine. What's going on? Are you hurt?
It's nothing. Probably just a hangover.
Maybe you should rest.
<laughs> Odpocząć w takim miejscu.
Okay.
Nie no, wcale to nie jest chore.
Hmm. Mm. So comfy.
Jaki materac czysty, cały jakiś brudny, zasyfiony.
I'm gonna go look for Laura. Be back as soon as I can.
No ale wygodny.
James, I wanted to ask you, what if you can't find Mary? What will you do?
I haven't really thought about that.
Get back soon, okay?
No dobra. To, czego jeszcze nie widzieliśmy, to pielęgniarki. I zbliżamy się do pokoju pielęgniarek. Bardzo prawdopodobne, że za chwilę dojdzie do jakiegoś starcia. W każdym razie mamy dużo pokoi nowych do zwiedzenia, to zaczynamy. Mamy też... O, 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 o. Jest pielęgniarka. Z zaskoczenia można za jednym razem powalić, ale później ona wstawała. Nie wiem, ile razy trzeba później kopać jeszcze. No ale wreszcie, wreszcie mamy pielęgniarki. Tutaj jest jeszcze dosyć spory obszar do sprawdzenia, więc rozejrzyjmy się. Jest apteczka, ale niekoniecznie będzie tutaj coś. Ale tym razem jest. Aha, czyli kod. Znowu jakaś zagadka będzie gdzieś. Kod został zresetowany zgodnie z tym, co uzgodniliśmy podczas wczorajszego spotkania w pokoju lekarskim. Przypominam, że nie chcę, by ktokolwiek zapisywał kombinacje na karteczkach, które potem będą wszędzie, które potem będę wszędzie znajdować. Bądźmy odpowiedzialni. Hmm, to jak? Okej, jeszcze L dwa tutaj był pokój. Aha, do którego się nie dostaniemy. Dobra. A co my mamy tutaj? O. A, to ten nowy rodzaj znajdźki. Ze śmieciami wszedł w interakcję. <laughs> Toaleta, przeważnie apteczki są. O, a do tej nie możemy się dostać. No i gabinet dyrektora. Ale jeszcze zanim tam pójdziemy, sprawdźmy tutaj te pomniejsze pokoiki. Coś za tym plakatem jest. Zapis rozmowy z pacjentem. Adnotacja. Ta rozmowa została przeprowadzona z jakimś pacjentem w następstwie incydentu numer zero siedemdziesiąt jeden. Pamiętam leżenie w wodzie. Pusto, a potem przyszedł on. Wpatrywał się, był blisko, bardzo blisko. To było nie do zniesienia. Naszła mnie potrzeba ucieczki, ale on poszedł za mną. Dalej się gapił, więc trzeba było go powstrzymać. Teraz znów czuję pustkę. Możemy wrócić do basenu. Aha, czyli coś na basenie. Coś na basenie. Jeszcze jest szufladka, w której nic nie ma. <gasps> Ja nie lubię takich akcji. Coś jeszcze jest. Mam nadzieję, że z szafy nie wyskoczy. Ej, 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 ej. Coś jest tutaj. Co to? Uff. Dobra. A, mogę sobie odkluczyć teraz. No dobra, przejście sobie odblokowaliśmy.
Nie te nogi, tylko tutaj. Okej. To by chyba było na... A nie, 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 nie. Proszę bardzo, jeszcze amunicja. No to się przyda, ale najbardziej by się przydała strzelba już. Dobra, do gabinetu. A zaraz mogę odblokować sobie tutaj przejście. No i fajnie. Co to było? Jakieś mrygnięcie tam było. Jakaś ręka trzymająca klucz.
They are beyond hope. That's what they keep telling me. My three patients. My three hopeless cases. But I do not believe it to be a matter of hope. It is a matter of diligence, discipline, trial and error, of being as bold as one can be, to go as far as one needs to. I will find what it is that truly ails them, and I will cure them.
Mm, cały czas mowa o tych trzech pacjentach. Tu mamy save. Tutaj co? Tu potrzebujemy klucz. Ojej. Trzy plastry jakieś potrzebujemy teraz. Pacjent numer dziewięćdziesiąt, rozpoznanie dwieście dziewięćdziesiąt osiem, pokój D jeden, objawy początkowe, urojenia zmysłowe, obecnie rozpoznanie bezsenność, odmawia jedzenia i picia, urojenia się utrzymują, zalecenia, przymusowe podawanie pokarmu i, i nawadnianie, wymaga kąpieli w gabinecie zabiegowym, leki nasenne, całodobowa obserwacja. Ok, zobaczmy kolejnego.
Pacjent sto trzydzieści. Przeniesiony do pokoju L jeden. Objawy początkowe. Intensywny, nieustający lęk. Obecna diagnoza. Pełnoobjawowa par- paranoja. Przywidzenia. Zalecenia. Zwiększenie dawki przyjmowanych leków. Nie może przebywać w samotności. Przynieść, przenieść do pokoju L jeden w celu dokładniejszej obserwacji. Okej. I jeszcze ostatni pacjent. Pacjent numer pięćdziesiąt. Objawy początkowe, nagłe wybuchy agresji, przywidzenia i przesłyszenia. Obecna diagnoza, aktualne leczenie przynosi efekty. Częstotliwość niekontrolowanych wybuchów zmalała. Poprawa interakcji społecznych. Co mi umknęło? Zalecenia. Kontynuacja obecnego leczenia. Woda działa uspokajająco. Już nie. Aha. No dobra, to możemy jeszcze udać się tutaj. O proszę, a tu mamy kolejną zagadkę. Nie, no nawet nie wiem, o co chodzi. A, brakuje przedmiotu w ogóle jeszcze. Okej. No to będzie seria zagadek, jak widać. Teraz. No dobra, w każdym razie, skoro mamy tutaj save'a, to ja sobie w tym momencie zakończę ten materiał. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.